Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W Aveo T250 i T255 chłodnica lubi przeciekać dokładnie tam, gdzie aluminiowe żebro łączy się z plastikowym kolektorem. Efekt? Spadający poziom płynu i mgła na szybie nawet w lipcu. Zanim kupisz nowy egzemplarz, sprawdź numery oryginału 96 829 668 lub krótszy 96 068 921. Ale zamiennik z miedzianym rdzeniem kosztuje połowę i chłodzi równie skutecznie. Pracę zacznij od rozładowania ciśnienia, odkręć korek wykrotnikówki, ale dopiero gdy silnik jest zimny, inaczej dostaniesz parowego faciała. Zdejmij obudowę termostatu, odkręć górną i dolną rurkę, pamiętając o zaciskach, nie szarp, tylko delikatnie przekręć i pociągnij, gumowe uszczelki i tak wylądują w koszu. Teraz odkręć trzy śruby mocujące chłodnicę do podłużnicy, wysuń ją do góry, bo dolne wypustki lubią się zaczepić. Przed montażem nowej jednostki przepłucz cały układ wodą destylowaną, wylewasz brud, aż będzie czysty jak łza, inaczej resztki osadu zatkają nowe żebra i historia się powtórzy za rok. Zakładaj w odwrotnej kolejności, ale smaruj uszczelki płynem, nie smarem. Silikon może spłynąć i zatkać termostat. Po uruchomieniu dopuść płyn, aż wentylator załączy się dwa razy. Sprawdź wszystkie złączki pod kątem kropelek, dopiero wtedy zamknij kaptur i jedź na pizzę. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.